Itemy z C S A potrafią bardzo dużo kosztować, a wszędzie gdzie są pieniądze pojawiają się oszuści, którzy chcą w nieuczciwy sposób sobie dorobić. Dziś przedstawię wam, jak się zabezpieczyć przed byciem oskamowanym. Jeszcze SkinsMonkey, na którym jest konkursik na tego akacza. Na stronie możesz kupować, wymieniać swoje skiny, strona nie wlicza cen naklejek, e, oraz floatów do wartości skina. I teraz przy wpłacie z kodem RAFIKOS masz plus trzydzieści pięć procent więcej do wpłaty i jeszcze możesz wygrać właśnie tego akacza. E, no jedyne co trzeba zrobić, to właśnie wysłać mi nagranie, że wpłacasz jakąś tam sumę z kodem RAFIKOS, tu jest wszystko opisane. No i co, polecam jakieś snajpić sobie krawciki. A P K jest najpopularniejszym sposobem skamu. Możemy się na niego nadziać, wchodząc i logując się na podejrzane strony, ale czasem nawet na te w teorii bezpieczne i zaufane, natomiast zawierające liter-, literówki w nazwie. Strona ma in-, imitować oryginał, niestety, kiedy jednak się do niej zalogujecie, no to macie lipę. Dlatego nie wchodźcie nigdy w linki od dziwnych znajomych na Steamie, no którzy potrzebują jeszcze jednego gracza do turnieju, no albo chcą dać wam kosę za friko. Najgorsze jest to, że możecie nawet nie być świadomi tego, że wasz A P K został wykradziony. Wszystko będzie normalnie funkcjonować, aż do momentu, w którym będziecie chcieli wysłać, zaakceptować ofertę wymiany. Załóżmy, że coś wysyłacie. Na pierwszy rzut oka w aplikacji, na, w aplikacji Steama wszystko wygląda git. Awatar i profil będzie taki sam, jak osobie, której chcieliście oryginalnie wysłać. Natomiast bot anuluje prawdziwą ofertę i stworzy nową z identycznym kontem. Dlatego bardzo ważne jest sprawdzać, kiedy konto zostało utworzone. Bo skamerzy mają bardzo dużo kont z każdym levelem, mogą zmienić nick i profil, natomiast nie datę utworzenia konta. Od razu polecam wejść w tą stronę na Steamie i sprawdzić wasz A P K. Niektóre aplikacje go potrzebują, jak na przykład B A F, więc jeśli go tam wtedy podawaliście, to nie ma problemu. Inna kwestia, jeśli nigdy tego nie robiliście, a macie jakieś liczby. W takim wypadku od razu go usuńcie. Oprócz tego zawsze kupujcie i sprzedawajcie skiny od osób zaufanych z dużą ilością legit checków. Takie osoby mają za dużo do stracenia, no żeby was oskamować na kilkadziesiąt, mo-, nawet na kilkaset złotych. Zdrowy rozsądek wskazany. Jeśli ktoś za zwykłego skina, bez żadnych specjalnych floatów i patternów, chce dać sto pięćdziesiąt procent buffa, no to coś śmierdzi. Napiszcie, czy kiedyś spotkaliście się ze scamem. Zachęcam do zostawienia suba. Cześć!